Witajcie kochani, w tym filmiku chciałbym Wam pokazać, jak podłączyć napęd do bramy przesuwnej. Jest to napęd firmy NICE
Next to me,
mm, R O X sześćset
lay down and
ze sterownikiem R O A czterdzieści.
I don't know why. Wish that you
Zapraszam serdecznie do oglądania.
next to me, next to me, you keep testing me, testing me. I knew that we were meant
Tutaj możecie się przyjrzeć, jak ten sterownik dokładnie wygląda.
to. I'm trying to say is that your body is
Upewnić się, że na pewno macie taki sam.
ecstasy. The smile in your eyes, I could go endlessly. Angel in disguise, gotta treat her carefully. I despise all these guys that try to step to me. Just knowing her eyes, I'm the recipe to her bakery. I need her and she need me. Nothing could change at the Fago to her
Przewody ja już mam poprowadzone.
that if you want.
W czasie filmu wytłumaczę, który przewód od czego.
Yes, one, two, three.
Jedną skrętkę żelowaną mam puszczoną od silnika do domu. Druga skrętka żelowana idzie od silnika do pierwszej czujki od fotokomórki. Kolejna skrętka żelowana idzie od silnika do drugiej czujki od fotokomórki. Obie czujki wymagają zasilania. W moim przypadku jest to dwadzieścia cztery wolty. Ja jestem zwolennikiem puszczania napięcia, nawet jeżeli to jest taki bliski odcinek, na dwóch żyłach. Wydaje mi się, że nie ma wtedy takich spadków napięcia. Można to zrobić na jednej żyle. Ja wolę to zrobić na dwóch. Te pomarańczowe żyły skręcone razem z pomarańczowo-białą to jest właśnie zasilanie do obydwu czujek plus dwadzieścia cztery wolty. Jedna żyła zielona jest żyłą od czujki odbiorczej, gdzie też musi być podane dwadzieścia cztery wolty plus. I jedna żyła zielona to jest żyła, która idzie od skrętki do domu. Będzie mi ona potrzebna, ponieważ będę chciał sterować bramą przez Zamela Suple oraz przez wideodomofon.
Think about you now.
Teraz wszystkie te żyły musimy umieścić w złączu numer dziewięć. Jest to wyjście plus dwadzieścia cztery wolty ze sterownika.
More to your beauty, can I get to know you? Been a long day, I just wanna
Po przykręceniu przewodów plusowych czas się wziąć za przewody minusowe. Minus musimy doprowadzić tylko do jednej i do drugiej czujki od fotokomórki. W moim przypadku tak samo są skręcone po dwie żyły i tylko te dwie żyły musimy połączyć do minusa. Jak na filmie widać, wykorzystałem do tego żyły brązowe i biało-brązowe. I przykręcamy je do złącza numer osiem. Teraz potrzebujemy jeszcze jedną żyłę, która będzie szła do fotokomórki odbiorczej. W moim przypadku jest to żyła biało-zielona. Tą żyłą będzie przesyłany sygnał do centrali z fotokomórek. Podłączamy ją do złącza numer jedenaście.
Gotta work for the both of us.
Teraz potrzebuję odnaleźć skrętkę, która idzie do domu i z niej jeszcze jedną żyłę. W moim przypadku wybrałem sobie żyłę biało-zieloną. Podłączam do złącza trzynaście. Jak już wspominałem wcześniej, te żyły będą służyły do sterowania bramą, między innymi przez wideodomofon. Pora na zasilenie lampy sygnalizacyjnej. Lampa sygnalizacyjna zasilana jest dwustoma trzydziestoma woltami. Jak widać, tutaj połączyłem ze sobą dwa przewody. Jeden ten biały przewód idzie do lampy sygnalizacyjnej, przewód czarny idzie do sterowania od oświetlenia podjazdu.
Don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control.
Przykręcamy te żyły teraz do kostki z oznaczeniem flash numer cztery i pięć.
Driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love. If you ride with me, don't gotta worry.
Moja lampa sygnalizacyjna ma wbudowaną antenę, która zwiększa zasięg działania pilota. Dlatego puszczony do niej jest też przewód koncentryczny.
When you ride with me,
Podłączamy go do kostki z numerami jeden i dwa. Zwróćcie uwagę, że żyła główna powinna iść do jedynki,
gotta hurry now.
a ekran do dwójki.
Control in the name of love.
Wszystkie przewody, które były mi potrzebne, mamy już podłączone. Na sam koniec zostało nam podłączenie zasilania. Zwróćcie uwagę, że przewód ochronny ma zarobioną taką wsówkę. Ponieważ jest to przewód ochronny, nie jest wymagana tutaj jakaś izolacja na tej wsówce. Warto tylko jest tą wsówkę do przewodu przylutować, nie zaciskać, bo jest duża szansa na to po prostu, że ten przewód się wysunie. Wsówkę tutaj wpinamy w odpowiednie miejsce, oznaczone jako uziemienie. Przewody zasilające łączymy do tej czarnej kostki z oznaczeniami jeden i dwa. Do jedynki idzie przewód fazowy, do dwójki przewód neutralny.
Zostało nam jeszcze tylko przykręcenie mocowania przewodu.
I'm a diamond, not a piece of glass. Break my heart, you can kiss my ass. Walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya? I'm a diamond, I'm a diamond, I'm a diamond, not a piece of glass.
Przechodzimy do podłączenia lampy sygnalizacyjnej.
Got a new man, what's it to ya?
Na lampie są dwie kostki, jedna jest do podłączenia przewodu antenowego, druga jest podłączenia zasilania do lampy. Tutaj tak samo należy zwrócić uwagę, gdzie ma być przewód główny od przewodu antenowego, a gdzie ekran podłączony. Czas na zasilanie. Przewód brązowy łączymy do złącza oznaczonego literą L, przewód niebieski literą N.
I'm a diamond, not a piece of glass.
Lampka podłączona, wystarczy ją teraz tylko skręcić.
Walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya?
Przechodzimy do czujki od fotokomórki odbiorczej. Ma ona cztery podłączenia. Pierwsze plus dwadzieścia cztery wolty, drugie minus, trzecie podłączenie C O M, podłączenie komunikacyjne. Można by je było zmostkować z plus dwadzieścia cztery wolty, ale mamy puszczone na zielonej żyle osobno. Przypominam tylko, że żyła pomarańczowa z pomarańczowo-białą jest plus dwadzieścia cztery, żyła brązowo z brązowo-białą jest minus. Do C O M idzie żyła zielona, a do ostatniego podłączenia idzie żyła biało-zielona. Czujkę odbiorczą mamy podłączoną, możemy przejść do czujki nadawczej. W tej czujce podłączenie jest banalnie proste, ponieważ musimy podłączyć tylko i wyłącznie zasilanie. Więc myślę, że tutaj to już nie ma żadnej filozofii. Mamy już podłączone wszystkie przewody. Teraz możemy włączyć zasilanie bramy, a na następnym filmie pokażę pierwsze uruchomienie i programowanie napędu. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.